Zamówiliście wymarzonego grilla, przyjechał, no i zostało tylko to, żeby go złożyć. I dziś chciałbym Wam zademonstrować, jak się właśnie składa takiego grilla z serii Freestyle od kanadyjskiego producenta Napoleon. Ja jestem Łukasz, zapraszam do odcinka. Grill przyjeżdża w takim oto pudle. U nas, żeby to wyżej wszystko było położone, mamy jeden na drugim, tak żebyście widzieli ten rozmiar bardziej dokładnie. E, oczywiście to, jak składamy freestyla, będzie bardzo zbliżone do składania innych modeli, e, chociaż wiem też, że na przykład już w planach jest też montaż e, grilla Endersa Monroe, więc też ciekawy materiał. E, natomiast no cóż, pozostaje nam zabrać się do roboty. Zanim się za to zabierzemy jednak, warto wspomnieć o paru dość istotnych kwestiach. Po pierwsze, warto mieć drugą osobę, która będzie Cię asekurować, na przykład w przypadku zakładania kotła, bo jest to jednak duży element, nieporęczny, który samemu nie będzie tak wygodny do założenia. Dodatkowo warto mieć też narzędzia. Ja będę używał śrubokręta, natomiast jeśli macie wkrętarkę, ona również będzie przydatna. Wszystkie śruby, które będą potrzebne do montażu, oczywiście dostajecie z grillem. Przydać się może również jakiś nożyk, tak żeby to wszystko otworzyć, ale musicie pamiętać, że w trakcie rozcinania kartonów, żeby to było ostrożne, żeby nie zarysować niczego, co jest w środku. Karton wygląda w ten sposób. Jest dość sporych rozmiarów, natomiast do większości bagażników, jeśli chcecie grilla odebrać z salonu, z magazynu, bez problemu powinien wejść. Tu również przyda się asekuracja drugiej osoby, ponieważ nieraz te sprzęty są dość ciężkie. Taki freestyle to jest gdzieś około czterdzieści kilogramów. Dobrze jest go przewozić do montażu w pudełku, ponieważ poza samym grillem jest tam dość spore wypełnienie, które sprawia, że wszystko w środku jest bardzo zabezpieczone. W przypadku wyjmowania elementów z pudełka raczej powinniście sobie poradzić samemu, ale jeśli oczywiście macie drugą parę rąk, która może pomóc, nigdy to nie zaszkodzi. Warto też przygotować sobie od razu instrukcję, która jest w środku pudełka i przejrzeć ją tak, żeby wiedzieć, jakie kroki będą, będziemy wykonywać po kolei. Dobrym pomysłem jest też zostawienie sobie kartonu, który może nam służyć jako taki blat roboczy w trakcie montowania niektórych elementów. Natomiast po samym montażu nie potrzebujecie już opakowania, warto pamiętać, że możemy je recyklingować. Upewnijcie się, że wyjęliście wszystko z pudełka i jesteście gotowi składać. Ja już w rękach mam instrukcję, tak jak wcześniej wspomniałem. Najpierw sobie ją szybko przekartkuję, sprawdzę, co mi jest w jakiej kolejności potrzebne. Ważna informacja w przypadku serii Freestyle, jedna instrukcja jest do całej serii Grilla. Więc w trakcie montażu upewnijcie się, że wszystkie kroki są właśnie do waszego grilla. Łatwo to zrobić. W tym miejscu, jeśli jest czerwona krateczka zaznaczona, jest na przykład model D S I B, to jest model z drzwiczkami, więc zwróćcie na to uwagę. Taki protip ode mnie na start. Zanim się zabiorę, jak już mam worek z śrubkami, to żeby w nim nie grzebać, mieć do nich łatwy dostęp, wykorzystuję od razu miseczkę tą na tłuszcz.
Przesypuję i mam do nich bardzo łatwy dostęp. Lecimy z tematem. Musimy zacząć od tego, żeby skręcić podstawę grilla z bocznymi ściankami. Gdy to mamy za sobą, doczepiamy nóżki oraz skręcamy kółka. Następnie musimy odwrócić grilla do góry nogami i zamontować panel frontowy. Połowa roboty praktycznie za nami, konstrukcja już stoi. Tu znowu macie motyw, że jest oznaczenie modelu z drzwiczkami. Ja montuję front, ale z drzwiczkami jeszcze montowalibyśmy zamiast frontu tył, bo tam jest właśnie taka tylna podpórka. Wracam do roboty. Teraz taki protip, zanim zamontujemy to łączenie góry szafki, warto sobie te uchwyty do miski olejowej od razu przed skręceniem tego do reszty zamontować. Zwróćcie też uwagę, że to jest w ten sposób ustawione tak, jak jest góra. Warto to, na to zwrócić uwagę, bo jak zamontujemy na odwrót, to się nam będzie kiepsko skręcać resztę. Po tym montujemy uchwyt do butli. Przy montażu tego uchwytu na butlę yy, warto zwrócić uwagę, że on ma kilka poziomów takiego ustawienia, które później tam nawiercamy, zakręcamy sobie. Yy, ja go tutaj nie będę przestawiał, yy, natomiast Wy w domu możecie, bo w zależności od tego, jaką butlę yy, będziecie wsadza- montować w grillu, z jakiej będziecie korzystać, pod taką możecie sobie go ustawić. Odbezpieczamy węże od paleniska i nakładamy palenisko. Tutaj poproszę Wiktora, żeby mi szybko pomógł. Teraz musimy zmontować palenisko do wózka. Do tego przyda nam się jakiś dłuższy śrubokręt. Uch, prawie końcówka. Teraz wystarczy podpiąć wąż do butli. Po skończeniu skręcania warto sprawdzić szczelność instalacji. W zestawie z grillem właśnie dostajemy takie podłączenie. To jest do butli jedenastokilogramowej. W środku mieści się butla również z kołnierzem. Następnie montujemy półki boczne. Ja skręcam model bez palnika, natomiast składanie półki bocznej z palnikiem jest równie proste. Do zamontowania półek bocznych oczywiście potrzebujemy najpierw uchwytów. Też pewnie będziecie się zastanawiać, o co z tym chodzi, jakiś łańcuszek. Po prostu wystarczy, że to odczepicie, w sensie odkleicie tą taśmę i zostawicie tutaj. Prawdopodobnie Wam się to nie przyda, ale jest to przedłużenie zapałki, które byłoby do użycia, gdyby przypadkiem zapalarka przy palnikach nie działała, ale z tym się naprawdę praktycznie nigdy nie spotykamy, więc tak jak mówię, raczej z tego nie, nie skorzystacie.
Tak jeszcze od razu podpowiem, te uchwyty do półek wkręcamy od zewnętrznych stron ścianek grilla. Nie można zapomnieć o najważniejszym. Otwieracz do piwa, montowany w półce bocznej, na prostych motylkach, banalna rzecz. Od frontu wsadzamy tackę ociekową. Pozostaje nam włożyć do środka aromatyzery oraz ruszty. No i finalnie zmontować pokrywę. Jak widzicie, grill jest już złożony. Jeśli zostały Wam jakieś śrubki, nie przejmujcie się tym, ponieważ tak jest często w przypadku Napoleona. O tym nie wspomniałem na początku, ale one wszystkie są identyczne, więc to nie jest tak, że którychś nie użyliście, że jakiś otwór został. Nie przejmujcie się tym. Ja już Wam dziękuję za ten materiał. Tak jak wspomniałem wcześniej, karton możecie wywalić, instrukcję jednak polecam zachować. W niej też znajdziecie informacje o pierwszym wypaleniu grilla i o tym, jak go konserwować na bieżąco. Jeśli natomiast macie wątpliwości, oczywiście zachęcam do kontaktu z nami. Dziękuję Wam za ten materiał i też zapraszam do subskrypcji kanału. A jeśli powstały jakieś pytania odnośnie tego odcinka, jest dla Was sekcja komentarzy, czat na naszej stronie oraz telefon do nas. Dzięki wielkie, cześć! Dobra, lecimy? Mm, ta, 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 ta. Dobra, ładnie pachnie. Mówić, że śrubki mogą zostać? Bella ciao. Wstawanie rano to jest po prostu...